Filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na filmik niespodziankę. To będzie niespodzianka zarówno dla mnie, jak i dla Was, ponieważ po raz kolejny otworzymy sobie naturalnie z pudełka. Jest to pudełeczko z kosmetykami ekologicznymi, także tutaj nie musicie się obawiać o skład. Wszystko jest sprawdzone przez specjalistów i dopiero później produkty są wkładane do pudełeczka, tak abyście miały niespodziankę z otwierania go. Myślę, że to jest fajna alternatywa dla osób, które poszukują naturalnych produktów, chcą przetestować wiele marek, które muszę Wam powiedzieć, że bardzo często nie są znane tak szerokiej widowni, zwłaszcza że te kosmetyki bardzo często się pojawiają na przykład na targach ekologicznych, z czego naturalnie z pudełka często Was informuję o tym, kiedy będą targi, więc wszystko też macie na stronie na bieżąco. Możecie sobie poczytać mnóstwo informacji na temat pielęgnacji włosów, twarzy, ciała. Tam również znajdą się nie tylko informacje o samych pudełkach, edycjach, ale również takie tematyki serii beauty, porady, więc myślę, że to jest bardzo fajna strona, żeby zajrzeć troszeczkę więcej, poczytać i rozszerzyć swoją wiedzę na temat naturalnych produktów, kosmetyków. Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa alternatywa, zwłaszcza że ja uwielbiam słuchać niespodzianki, a jak to są jeszcze takie niespodzianki kosmetyczne i naturalne dodatkowo, to jestem bardzo zawsze zaciekawiona, co w tych pudełeczkach się pojawi. Też śledziłam na bieżąco poprzednie edycje, które pojawiały się po moim pudełku, tak jak Wam mówiłam. Także tutaj składy macie naprawdę sprawdzone, bardzo dobre. Ja z poprzedniego pudełka praktycznie zużyłam wszystko. Olejek poleciał do mojej mamy, bo właśnie jej się skończył ulubiony krem, więc stwierdziłam, że tym razem sobie potestuję olejki. Sól, wszystkie masełka do ciała, peelingi, maseczki zużyłam i muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie mi się testowało te produkty. Mimo że niektóre były w mniejszych opakowaniach, to muszę Wam powiedzieć, że to były wydajne. Na przykład maseczka mi starczyła na, nie wiem, 5-6 aplikacji, a była dosłownie w takim malutkim opakowaniu, także też nie sugerujcie się tym, że często mamy takie mniejsze gramatury, bo tutaj absolutnie na kilka aplikacji Wam spokojnie starczą te kosmetyki. A przekładając na cenę tego pudełeczka, jak to się kalkuluje w ogóle, to muszę Wam powiedzieć, że bardzo często w tym pudełku już 1-2 produkty zwracają się, jeżeli chodzi o koszty pudełeczka, bo koszt pudełka samego kosztuje 69 zł plus koszty przesyłki, a tutaj okazuje się, że bardzo często te produkty, które są w zawartości opakowania, zwracają się Wam z nawiązką. Także mam nadzieję, że taki wstęp Was zainteresował. To co? Otwieramy pudełeczko i jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. No dobra, przechodzimy do otwarcia pudełeczka i pierwsze, co się da zauważyć, to opakowanie jest przepiękne, jest bardzo takie dopracowane, ponieważ od razu spoglądając to pudełeczko widzimy, że tam będą kosmetyki naturalne, więc pod tym kątem tutaj naprawdę dopracowanie pudełka mi się bardzo podoba. Tradycyjnie, słuchajcie, pudełeczko ma dołączoną informację, co będzie się znajdowało w pudełeczku, natomiast muszę Wam powiedzieć, że czasami tak jak patrzę na te kartki, to nie widzę jeszcze tych produktów i wtedy jeszcze tej niespodzianki nie mam zepsutej, że nie wiem, dowiem się, że na przykład tu jest aromatyczna sól do kąpieli, dlatego też samo otwarcie jest bardzo fajne tych pudełeczek, mnie się osobiście to bardzo podoba.
I jak tak oglądałam filmy z różnymi właśnie pudełeczkami, to to naturalnie z pudełka miało taką swoją magię, ponieważ tam były ekologiczne kosmetyki, czyli coś przemyślanego, coś takiego stworzonego dla osób, które rzeczywiście dbają o składy, szukają, poszukują właśnie takich naturalnych alternatyw. Także ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny otwieramy sobie takie pudełeczko. No i zaczynamy jak zwykle od największego tutaj opakowania. Marka Himalaya, dobrze Wam też chyba znana, bo marka Himalaya ma balsamy, kremy do rąk też, przynajmniej tak mi się wydaje, bo kojarzę tą markę na różnych półkach. I tutaj mamy face scrub, o, coś co ja bardzo lubię. I już szukamy. Już szukamy, co tu mamy. Tak, Himalaya, peeling do twarzy. Złuszczający peeling do twarzy został opracowany przy użyciu składników takich jak orzech włoski oraz leśne jabłko. Bardzo ciekawe. W celu dokładnego oczyszczenia skóry twarzy poprzez złuszczanie martwych komórek skóry regeneruje skórę, pozostawiając ją promienną i gładką. Tutaj mamy, słuchajcie, 150 ml i 24,99 ten peeling kosztuje. Bardzo ładnie jest zapakowany, tak też widać, że właśnie też w taki sposób ekologiczny. Ale słuchajcie, duży ten peeling, no słuchajcie, 150 ml, jak przeważnie mają po 50 ml maksymalnie stówkę, więc bardzo fajnie. Zobaczymy, jak on w ogóle pachnie. Jakie ma drobinki. Orzech włoski jest bardzo fajny, tak samo jak pestki moreli na przykład. Bardzo naturalny zapach, ale fajna jest taka konsystencja, bo ona jest taka, widzicie, taka natłuszczająca, przez co też suche skóry będą zadowolone z tego peelingu. I jak na przykład używacie jakichś tam dobrze kryjących podkładów, czy na przykład takich podkładów matujących, no to myślę, że Wasza skóra też potrzebuje później takiego nawilżenia i przede wszystkim te suche skórki jednak wypadałoby usunąć z buzi. Tutaj mamy też ginger, czyli imbir. 150 ml, tak. No mi się wydaje, że bardzo się opłaca. Ja powiem Wam szczerze, że w tych pudełeczkach odkrywam rzeczy, których bardzo często nie widać na półkach. I to nie są takie oklepane kosmetyki, więc to mi się akurat mega podoba w tym pudełeczku. Dalej idziemy sobie, o, coś co ja uwielbiam, słuchajcie, sól do kąpieli. Aromatyczna sól do kąpieli, pięknie w ogóle zapakowana. Słuchajcie, to czasami aż szkoda otworzyć takich opakowań. Ja mam ochotę komuś dać to na prezent. To jest tak pięknie zapakowane, że na pewno osoba, która by to dostała, by się bardzo cieszyła. No a jeżeli otwieramy to same i to będzie dla nas, no to również mi się wydaje, że to jest bardzo fajne. Sól wykonana jest w połączeniu z dwóch rodzajów soli, ciechocińskiej oraz kłodawskiej. Sól ciechocińska zawiera naturalne pierwiastki wapnia, magnezu, jodu i potasu, natomiast sól kłodowska jest wyjątkowo bogata w minerały oraz pierwiastki śladowe, wnika głęboko w pory skóry. Oczyszczając ją, działa przy tym odprężająco oraz regenerująco. Dodatkowo wyjątkowy aromat naszej soli Na długo otuli Twoją skórę. I muszę Wam powiedzieć, że ja w ciąży w ogóle bardzo, bardzo dużo używałam soli do kąpieli. Ona mnie bardzo relaksowała, co sprawiało mi dużą ulgę, ponieważ na co dzień czułam się troszeczkę tak już ciężko, już taka byłam zmęczona, opuchnięta i w momencie, kiedy się kładłam, to po prostu nie czułam tych, <laughs> słuchajcie, kilogramów, to było rewelacyjne. Zwłaszcza, że też chodziłam w ciąży w takim okresie, gdzie naprawdę bałam się chodzić na basen i bałam się jakby zanurzać się w basenie, a jak miałam troszeczkę taką relaksującą kąpiel, taką odrobinę ciepłą i z tymi solami, to byłam bardzo zadowolona, więc to na pewno zużyję i u mnie, jak wiecie, sól schodzi hurtowo. I dodatkowo, słuchajcie, tutaj macie rabat 25% na cały asortyment Manufaktura 225, to jest taki kod rabatowy na www.mydlarniamanufaktura.pl, więc jak ja sobie przetestuję tą sól, zobaczę, jak ona się sprawuje, to może sobie zamówię, bo ja właśnie lubię takie sole. Słuchajcie, jakbyście słyszały mojego synka, to śpi. Śpi i coś tam mu się czasem śni, więc tam gdzieś tam przebąknie, ale słuchajcie, Natan teraz ogarnia zakupy, więc sobie mój synek śpi tutaj bardzo, bardzo blisko, żebym go widziała i słyszała, ale naprawdę sen ma twardy, także nagrywać mogę, jak widzicie, swobodnie. Dobra, czyli sól do kąpieli to jest kolejny kosmetyk i sprawdzamy sobie jej cenę. 8 zł 350 gram. Czy tu jest 350 gram? Słuchajcie, nie wiem, ile tutaj jest gram, ale bardzo tanio. W ogóle sól do kąpieli jest raczej takim tanim dosyć produktem, ale no moim zdaniem bardzo się opłaca. Ja sobie spojrzę w ogóle na tą stronę. Z ciekawości. Zobaczę, czy tam można coś zamówić fajnego. O, kosmetyk, który mnie zawsze interesował po wielu, wielu, i to x lat temu już jak zaczęłam oglądać YouTube'a w filmach odnośnie szamponów w kostce, to bardzo mnie ciekawiło, czy one faktycznie działają, jak one się sprawdzają przy moich długich włosach, czy one się faktycznie pienią, więc będę miała okazję przetestować, bo w Naturalnie z pudełka pokazały się wegański szampon w kostce do mycia całego ciała i włosów. A ja sobie przetestuję, bo muszę Wam powiedzieć, że mnie bardzo ciekawią szampony w kostce i tak zawsze bałam się do nich podejść, tak żeby faktycznie ich użyć, więc... Boże, jak to pachnie. Tutaj mamy, słuchajcie, tyle naturalnych, eterycznych olejków. O, aż mi się wszystko udrożniło, słuchajcie. Powiem Wam, że bardzo fajny zapach. Eukaliptus tutaj czuję. Odświeża, bardzo dobrze oczyszcza, pomaga w walce z łupieżem. W składzie zawiera ekstrakty roślinne ze skrzypu polnego, wpływa na zdrowy wygląd włosów. Pokrzywy, wzmacnia włosy, jest bardzo wydajny, może być używane jako mydło. Świetny w podróży dla kosmetycznych minimalistów. No faktycznie, no jeżeli użyjemy sobie mydełka zarówno na włosy, jak i ciało, to macie dwa w jednym, tak? I tutaj to mydełko kosztuje 18 zł za 100 gram. I tutaj mamy kostkę 100-gramową. Ale powiem Wam, że pachnie obłędnie.
Ja się zastanawiam, czy tym można myć buzię w ogóle. Bo takie mydełka bardzo często takie naturalne fajnie wpływają na buzię. Natomiast no obłędny ma zapach. Powiem Wam, że ja teraz bardzo lubię w ogóle w szamponach takie naturalne olejki eteryczne. Bardzo mi to relaksuje w ogóle. Super, bardzo mi się podoba. Dobra, dalej. O, to! I kolejny kosmetyk, do którego się czaiłam i tyle słyszałam w ogóle w filmikach Niesi odnośnie naturalnych dezodorantów. Wy też mi często polecałyście, jak widziałyście, że używam tą Nivea, to już mi polecałyście jakieś właśnie naturalne alternatywy. Ja nie mogłam się, słuchajcie, zdecydować i tutaj mamy dezodorant, naturalny dezodorant w kremie o zapachu pomarańczy, bergamotki i trawy cytrynowej. Bardzo teraz są, słuchajcie, modne takie dezodoranty. Pozostawia przyjemny zapach oraz uczucie świeżości przez długi czas. W przeciwieństwie do komercyjnych antyperspirantów nie blokuje ujścia gruczołów potowych, dzięki temu skóra może oddychać, zachowując prawidłową termoregulację ciała. Działa antybakteryjnie, zapobiega przykremu zapachowi i pozostawia uczucie świeżości. Zobaczymy, czego można pomachać. No faktycznie, pachnie taką delikatną pomarańczą. To są takie właśnie zapachy bardzo letnie, mi się kojarzą z takimi letnimi kosmetykami. I w środku macie, słuchajcie, szpatułkę, jak ją wyjmę w ogóle. O, szpatułkę mamy. I sobie po prostu nakładamy odrobinę tego dezodorantu. Ja jestem ciekawa, jak to się będzie rozprowadzać, słuchajcie, na skórze. Czy facetom też się sprawdzi, bo faceci się zwykle bardziej pocą niż kobiety. Nie widać nic, słuchajcie. Bardzo ma przyjemny zapach i coś mi przypomina, ale teraz zabijcie mnie, ale nie wiem. Więc ta szpatułka się mega przyda, bo kosmetyk jest taki gęsty, nie będzie wchodził pod paznokcie. Bardzo przemyślany produkt. I tutaj mamy, słuchajcie, 50 gram. Nie jest drogi, 25 zł, więc myślę, że zwłaszcza, że jest wydajny, mi się wydaje, że będzie dwa razy bardziej wydajny niż normalny dezodorant pod pachę. I to jest polska marka Senkara. Tak? Senkara. I to jest to produkt wegański. Zobaczcie, jaka słodka panda. <laughs> Bardzo mi się w ogóle podobają niektóre opakowania kosmetyków, tak aż zachęcają, żeby ich używać, więc to mi się podoba. O, słuchajcie, tutaj coś mamy. Daily Care Sacha Inchi. To też jest polska marka. Wszystkie tutaj są polskie marki generalnie, tak zapomniałam Wam dodać na początku. 2-3 krople serum zaaplikować na oczyszczoną i lekko wilgotną skórę twarzy, myjąc okolice oczu, pozostawiając ją do wchłonięcia. Serum stosować raz dziennie, najlepiej na noc. I 20% rabatu macie na hasło BOX20. Rabat jest aktywny do 30 lipca. I to jest, słuchajcie, serum. 100% składników aktywnych, łagodzą, nawilżają i regulują sebum. Serum do codziennej pielęgnacji skóry wrażliwej. Polecane szczególnie dla cery tłustej, mieszanej. Wolne jest od sztucznych barwników, syntetycznych substancji, zapachowych składników, ropopochodnych. To esencja bogata natury. I teraz tak, 110 gram, 10 gram tego kosmetyku kosztuje 69 zł. Słuchajcie, ja może troszeczkę odpakuję. Zobaczę, czy faktycznie ten produkt nie pachnie. Jak się cała nie zaleje.
No taki lekko, taki olejowy zapach, troszeczkę pomarańczy czuję. Nie, nie, to było, słuchajcie, ten pod pachę. Ale ma fajny taki zapach, bardzo naturalny. Nie wiem, czy nie czuję konwalii, ale wow. Taki fajny, dosyć tłusty film, ale bardzo ładnie pachnie. Taki mega letni, taki jakbym poczuła kwiaty nagle, jakbym miała coś, znaczy mam kwiaty <laughs> od Natana, ale mogę mieć takie perfumy. O, to przetestuję. To dzisiaj będzie na pielęgnację. W ogóle zrobię sobie dzisiaj, słuchajcie, kąpiel, zrobię sobie peeling, czyli zużyję już dzisiaj sól, peeling, pójdzie później w ramach pielęgnacji serum do twarzy. I co to mamy dalej? I zrobię sobie maseczkę, słuchajcie. Maska peeling 2 w 1, żółta glinka syberyjska, olej migdałowy, skóra tłusta i mieszana. Ja mam, słuchajcie, skórę mieszaną, więc akurat. Tamta maseczka, która była w styczniowym pudełku, była super. Bardzo, bardzo mi się podobała. No. Chciałabym to wyjąć, słuchajcie. Dobra. Tniemy opakowanie. O, mamy w środku szpatułkę, więc coś, co się zawsze przydaje. O, i to jest, słuchajcie, takie pudełeczko. Zaraz sobie właśnie odpalimy. Słuchajcie, maseczka wygląda w ten sposób. I to jest, słuchajcie, maska peeling 2 w 1, Pure Nature, glinka syberyjskie Morze Martwe, skutecznie oczyszcza, detoksykuje i mineralizuje skórę. Niezwykle wysoki potencjał wymiany jonowej, wspomaga usuwanie toksyn z organizmu. Mikrocząsteczki krzemionki zawarte w glince delikatnie peelingują skórę, usuwając martwe naskórki. Olej migdałowy dodatkowo ujemnia skórę, łagodzi podrażnienia i opóźnia procesy starzenia. Czyli słuchajcie, peeling do twarzy, robimy sobie maseczkę, robimy sobie kąpiel, nakładamy olej, także mamy pielęgnację dzisiaj z głowy, a rano, słuchajcie, użyjemy sobie tego szamponu, także tego dezodorantu w kosy, także no powiem Wam, że pielęgnację myślę, że na dzisiaj i na kolejne dni mam zapewnioną. Dziewczyny, pudełeczko jest puste, całą zawartość Wam w tym filmiku pokazałam. Ja bym muszę powiedzieć, że miałam dużą niespodziankę kolejny raz z otwarcia tego pudełka, to jest moja szczera jak najbardziej opinia. Ja lubię testować takie nowości, które nie są dostępne gdzieś tam w sklepach, na półkach. Bardzo mi się podoba w ogóle opcja pojechania na przykład na targi ekologiczne. Miałam, słuchajcie, okazję być w zeszłym roku na targach i jest tam mnóstwo marek, których nie znacie. Bardzo często, jeżeli Was tematyka naturalnej pielęgnacji interesuje, no to myślę, że spokojnie wbijajcie na takie targi, bo tam okazuje się, że nie dość, że Wam podpowiedzą różnego rodzaju właśnie alternatywach naturalnej pielęgnacji, to jeszcze dostaniecie mnóstwo próbek, przetestujecie sobie te kosmetyki i możecie na bieżąco potestować sobie na przykład na dłoni te produkty. Co do samego pudełeczka, kolejna edycja bardzo fajna i jeżeli chodzi o to pudełko, to było takie troszeczkę nietypowe, ponieważ były to kosmetyki mało oklepane, wiecie, okej, sól do kąpieli jest bardzo przydatna i to na bieżąco sobie zużywamy, więc ja jestem absolutnie zachwycona, jak do tych pudełeczek są dodawane sole. Zwłaszcza, że ja też dopiero wtedy odkrywam różnego rodzaju sole takie naturalne i bardzo lubię dodawać do kąpieli. Zwłaszcza, że to jest taki kosmetyk, który na bank zużyjecie, no bo każda z nas lubi się relaksować czasami w piątek, w sobotę, czy nawet w niedzielę po dobrej imprezie. Odpoczywamy sobie w takiej kąpieli, więc sól naprawdę jest bardzo relaksująca. Natomiast dwa kosmetyki mnie mega zaskoczyły w tym pudełeczku, szampon i dezodorant. To są dwa kosmetyki, na które ja nie miałam odwagi się zdecydować sama i tak się zastanawiałam, czy one faktycznie będą działać i naprawdę mi bardzo często polecałyście, zwłaszcza ten dezodorant w formie kremu, taką bardziej naturalną alternatywę, więc to będzie dla mnie okazja, żeby przede wszystkim się przełamać i przetestować ten produkt. Natomiast wegański szampon w kostce, mówię, no to są takie kosmetyki, do których często nie jesteśmy przekonani, a jak się okazuje, że coś dostaniecie w prezencie, czy właśnie pojawi się w takim pudełku niespodziance, no to macie też przyjemność testowania tego produktu. Jedynie co, to mogłabym ewentualnie pokusić się, że bo tutaj mamy za mało tego produktu, oczekiwałam może też troszeczkę większej gramatury, więc no tutaj akurat troszeczkę mało, ale słuchajcie, te olejki są tak wydajne, że myślę, że spokojnie, tak jak patrząc na te próbki Skillsa, które ostatnio testowałam, 2 tygodnie mogę nawet to testować, bo to jest bardzo, bardzo wydajne i wystarczy dosłownie jedna czasami kropla, żeby rozprowadzić na buzi, więc, a poza tym zapach jest obłędny, więc ja będę musiała sprawdzić, słuchajcie, ile to kosztuje w takim większym opakowaniu. Maska, słuchajcie, peeling do twarzy, rewelacja i bardzo się cieszę, że takie też duże, pełnowymiarowe opakowania się pojawiają w tych pudełeczkach. Cena moim zdaniem jest adekwatna i nawet bym powiedziała, że jest niska w stosunku do tego, co dostajecie, więc mnie się bardzo to pudełko podobało i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Tak szczerze, naprawdę wow, bardzo fajne, bardzo mi się miło w ogóle z Wami otwierało to pudełeczko. Mam nadzieję, że kilka informacji zawartych w tych opisach Wam się przydało. A jeżeli nie, to zajrzyjcie sobie na stronę. Bardzo Was odsyłam do strony Naturalnie z pudełka. Dziewczyny też fajnie prowadzą Instagram, więc tutaj spokojnie możecie sobie przejrzeć na bieżąco, co się pojawia, zwłaszcza że na Instagramie na bieżąco są też wrzucane zdjęcia i opisy często tych kosmetyków, ich zastosowanie, właściwości. Ja uważam, że warto obserwować takie strony. Także co, ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Kciuk w górę, bo jak najbardziej będę wdzięczna za każdy kciuk. Dzięki temu ten filmik dotrze do większej ilości osób. Zapraszam Was też na mój Instagram, tam na bieżąco też często Wam pokazuję u mnie nowości, testujemy sobie podkłady, różnego rodzaju właśnie kosmetyki, nie tylko naturalne, ale również na przykład jeżeli chodzi o kolorówkę. I tak na zakończenie często się mnie pytacie, co mam na twarzy, więc tym razem mam podkład Estée Lauder Double Wear.
To jest kolor 1W1 Bone. Bardzo, bardzo fajny kolor, taki typowy żółty, beżowy kolor. I na ustach mam Hean Matte Lip Tint Long Lasting Velour w kolorze, już Wam mówię, 506 Reggie. Piękny kolor, naprawdę piękny, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja się z Wami żegnam, mój synek już mnie woła, więc widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!